Witajcie, witajcie, słuchajcie. <laughs> Zobaczcie. Tym razem maski, słuchajcie. Różnego rodzaju maski. <laughs> Niektóre są jeszcze niewyprane, takie trochę brudne są, wiecie. Prosto ze śmieciów, ale zobaczcie. <laughs> Ta jest fajna, ta się trzyma, tylko gumkę trzeba było wymienić, nie? Nie wiem, czyja to jest maska, ale <laughs> ta brudna jest jeszcze, łaj. Słuchajcie, ta jest fajna. Ta to jest taka klasyczna, słuchajcie, ale za małą głowę mam, musiałbym sobie to poprawić, ale to jest taka bajerancka. Na nosek, widzicie? Fajna. <laughs> To chyba jest, mi się zdaje damska, wiecie co? Ale dobra, to jest taka sobie. <clears throat> Dzisiaj taka wpadła w ręce. O. <laughs> Dobra, to nie? To są dobre maski. Dobra, słuchajcie. Ua. Dobra. Fajowska. <laughs> Tu jak to kolega jeden stwierdził, że jest bajerancka. Taka tu od środka jest taka wyłożona. No taka tylko, że wiecie co, nie mam tego, gumek. Będę musiał się... Tfu! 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 To ja tu mam. A jakiś... Tfu! Nitki tu kurwa wedną co. Chuj wie co to jest. Dobra, śmieć jakiś. No to jest taka, widzicie, taka straszna maska taka. Taka zombie, zobaczcie, ole, bajerancko. O ty! Teraz fajnie wygląda. To muszę takie zdjęcie zrobić. O, to jest bajeranckie zdjęcie, wiecie, takie. Albo takie, o. To zrobię takie zdjęcie za chwileczkę. I jeszcze jest jedna. I jeszcze jest jedna, która tu ma. A ta. Ta też ma gumkę, ale coś się z tą gumką stało. Trzeba będzie ją oprawić na nowo. O, ta taka, zobaczcie. <laughs> Ta też jest fajna. O, ta też jest fajna. <laughs> I wiecie co? I na koniec mówię wam. Patrzę sobie, zobaczcie. Takie pudełko bajeranckie jakieś tu coś pisze, wiecie, tam coś pisze na pudełeczku i otwieram sobie, myślę, co tam też może być? O, tam takie bajeranckie okulary, słuchajcie, takie kurde z takimi, tutaj zobaczcie, takimi, nie wiem, czy to będzie widać, takimi tutaj kurde gadżetami, ale takie lustra, mówię wam, nie wiem, kto takie nosił. Ha! Słuchajcie, te odbijają dosłownie wszystko. Bajeranckie. Już mam blisko 20, 28 par okularów. Jeszcze trochę. Do 40, a potem coś ukręcimy fajnego. Także okularki na miejsce. A wam dobranoc.